Już w najbliższy weekend czeka nas ważna impreza prozdrowotna.
Zgadza się Pani Moniko, w najbliższy weekend, w sobotę o godzinie 10:30 na Polanie Trzech Dębów Leszczyńskie Stowarzyszenie Rehabilitacyjne Amazonka wspólnie z Federacją Życie jest Cudem organizuje imprezę plenerową pod nazwą Różowy Marszobieg, czyli Bo życie cudem jest. Także zapraszamy wszystkich bez względu na wiek, na sprawność. Warto przyjść, impreza ma właściwie charakter profilaktyczny. Chcemy zachęcić ludzi do badań profilaktycznych. Będziemy również rozdawać ciekawe gadżety, będą również nagrody, oczywiście losowane. Zapraszamy.
Jedną z rzeczy, która będzie rozdawana na tej imprezie, będą sadzonki żonkili, a to wszystko ze względu na kolejną akcję rozbudowywania już Leszczyńskiego Pola Nadziei.
Zgadza się, Leszczyńskie Pole Nadziei powstało w zeszłym roku i obiecaliśmy sobie jako Amazonki, że będziemy je regularnie co roku powiększać. Chodzi nam o to, żeby zwrócić uwagę na problemy ludzi chorych na choroby nowotworowe. Kiedyś i dalej jeszcze jest żonkil symbolem Amazonek, więc w związku z tym my jako Amazonki staramy się to robić i w tym roku przypada 25. rocznica istnienia naszego stowarzyszenia. W związku z tym chcemy posadzić 2,5 tysiąca żonkili dla miasta, dla mieszkańców.